Dzień dobry Państwu. Gościem Nowego Ekranu jest Daniel, którego doskonale znacie z filmu, który już publikowaliśmy, z filmu, gdzie jest katowany przez policjanta po cywilnemu, trzymany przez innego policjanta i temu wszystkiemu przyglądają się jeszcze inni policjanci. Witaj, Danielu.
Dzień dobry.
Mamy też wyrok, bo żebyście, kochani, wiedzieli, Daniel został skazany na trzy miesiące więzienia oraz, co jest zupełnie kuriozalne, ma policjantowi, który go katował, zapłacić trzysta złotych. Jak oceniasz ten wyrok?
No oczywiście się nie zgadzam z tym wyrokiem, bo on został przez policjanta w ogóle, tak powiem, że zeznania policjanta zostały, kłam, kłamał policjant na sprawie, zeznając, że ja go szarpałem, tam naruszyłem jego nietykalność cielesną. Czyli ogólnie kłamał, prawda?
Mhm. Wiem, że złożyłeś dzisiaj doniesienie do prokuratury. Yy, właśnie na tego policjanta.
No tak, dokładnie. Dzisiaj złożyłem do prokuratury do, doniesienie w związku z pobiciem.
I, i oczekujesz, jak rozumiem, tego, że ktoś zacznie dochodzić sprawiedliwości.
No tak, dokładnie, bo trzeba tą sprawę wyjaśnić, bo ja zostałem pobity, no nie wiem z jakiego w ogóle względu i dlaczego.
W uzasadnieniu wyroku yy, możemy przeczytać, że złapałeś funkcjonariusza za rękaw kurtki, chcąc się uwolnić z uścisku i uciec. I to jest właściwie główny wobec ciebie zarzut. <clears throat> Przepraszam, to jest to naruszenie nietykalności cielesnej. Za to zostałeś skopany, za to dostałeś trzy miesiące więzienia. Wyrok jeszcze nie jest prawomocny, dlatego rozmawiamy tutaj w studiu Nowego Ekranu. I za to, za to sędzia zdecydowała, że musisz policjantowi zapłacić.
Tak, dokładnie, bo policjant, policjant tak zeznał i pani sędzina dała wiarę funkcjonariuszowi, a nie wyjaśnieniom moim i mojego kolegi. Tak samo został mój kolega, taki sam zarzut dostał i taki wyrok.
Z uzasadnienia wyroku wynika, że sędzia była przekonana, że, że ty już szykując się do wyjazdu miałeś zamiar wszcząć burdę, z pewnością popełnić jakieś przestępstwo.
Nie wiem, czy, nie wiem czym to było spowodowane, to, że tak pani sędzia tak myślała, no ale w ogóle to nikt, nikt nie powinien przyjechać na ten marsz w ogóle, jak wszyscy już byli skazani i powie, można osądzić, że są bandytami, którzy wsiadali już z innych miast, województw do autokarów, prawda? Z miejscowości, której przyjechali tutaj.
Powiedz mi, jak się czujesz? Jechałeś na Marsz Niepodległości. Jechałeś jako patriota.
I, i, i spotkało cię ze strony polskiej policji coś tak y, y, trudnego do opisania, że, że, że właściwie gdyby nie film, to nikt by nie uwierzył, że coś takiego mogło się wydarzyć. Potrafisz ocenić jakoś to, co, co się wydarzyło?
No, trudno, no, trudno ocenić to wszystko, no ale można zobaczyć na tym filmie, jak to ogólnie wyglądało. Przyjechaliśmy normalnie zobaczyć, jak to wszystko tam wygląda i wziąć udział w tym marszu, a nie zostać za nic zatrzymanym i pobitym.
Rozumiem, że y, będziesz ten wyrok zaskarżał.
Tak, dokładnie, będę zaskarżył ten wyrok.
Y, Powiedz proszę, y, jak się teraz czujesz? Jak oglądasz ten film? Jak, y, bo, bo rozumiem, że jakieś przeżycia y, twoje się z tym wiążą.
No, tak dokładnie, no jakoś tak wszystko dziwnie to wygląda, no bo moim zdaniem no, nie powinno tak wyglądać, jak to wygląda, tylko powinno normalnie zostać wylegitymowany przez tego funkcjonariusza. No i jakoś tak działania powinny być inne prowadzone, a nie tak jak on...
On ci się przedstawił?
Nic, w ogóle tylko była komenda stać policja na glebę, no, z początku psikał mnie gazem. No nic, żadnych ani się nie przedstawili, ani on, ani reszta funkcjonariuszy.
Bo ten po cywilnemu, to, to mogłeś nie wiedzieć, że to jest policjant. Czy wiedziałeś?
Wiedziałem, że to policja, bo niektórzy mieli kamizelki, on był w tej samej grupie, w równym, w równym szeregu szli. No i szli w naszą stronę i w pewnym momencie zaczęli biec, krzyknęli stać policja, no to już po tej komendzie już wiedziałem, że to jest policja, prawda?
Powiedz mi, masz dzieci? Jak będziesz miał, to co dzieciom powiesz?
Jeszcze nie.
Co powiesz? Ufajcie policjantowi.
No to ja już będę wychowywał tak dzieci, żeby odebrały to wszystko jakoś pozytywnie, nie tak, żeby nie podchodzili od razu do policji, że negatywnie, tylko żeby po prostu uważali, patrzyli na ludzi, kto jest prawdziwym, że tak powiem, funkcjonariuszem, a kto jest, który tak jakby się podszywał pod funkcjonariuszy, prawda?
No to jest zwykły bandzior. Ktoś, kto tak się zachowuje, to jest zwykły bandyta, umówmy się. Gdyby to nie był funkcjonariusz, gdyby był taki film nakręcony z pobicia ciebie czy kogokolwiek innego przez osobę cywilną, to byłby uznany za bandytę i zostałby skazany pewnie na wiele lat więzienia.
No to na pewno, no to jakby nie był policjant, no to w sumie na pewno by był potraktowany bardziej surowo niż w tym momencie, co teraz jest ten policjant, bo niby teraz jest na zwolnieniu lekarskim, prawda? A tamten inna osoba to już by pewnie była zamknięta, co by zrobiła.
Wobec ciebie zastosowano areszt od razu i, i yy, ten tryb yy, orzekania sądowego yy, błyskawiczny, bo dwa dni później byłeś już yy, sądzony przez sąd. Powiedz mi, jak wyglądał ten proces, bo yy, przecież cała sytuacja była nagrana na kamery, to na pewno na kamery naszych blogerów i, i dziennikarzy. Publikowaliśmy to nagranie w internecie od razu po zajściu. Na pewno przez monitoring. Czy, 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 czy sędzia brała to pod uwagę?
Nic, nic. Ja, ja poprosiłem o monitoring na sprawie, no to sędzia powiedziała, że nie mam takiej możliwości o to prosić w ogóle. No i nie było brane nic pod uwagę. Ani to, że ja właśnie się tłumaczyłem, że nic nie robiłem i mój kolega, kolega również. I nie dała sędzia wiary temu, że ja, ta, że ja przyjechałem normalnie w pokojowych zamiarach, tylko od razu tak stwierdziła, że ja przyjechałem bić się i tam na awanturę.
Yy, powiedz mi, co sądzisz o Polsce?
Po tych zajściach całych?
Po tych zajściach, po Marszu Niepodległości, po tym jak zostajesz potraktowany przez, przez przedstawicieli państwa polskiego, przez policjanta, przez sąd, który w imieniu Rzeczpospolitej tak kuriozalnie cię potraktował.
No jak ktoś stawia zarzut trzy miesiące pozbawienia wolności za coś, czego w danej chwili w tym dniu się nie zrobiło, no to myślę, że to jest jakaś paranoja. No. Już nie wiadomo, co myśleć o tym naszym kraju całym i o tych zajściach, co się dzieje w ogóle.
Dobrze, bardzo dziękuję Ci za spotkanie. Będziemy się oczywiście, proszę Państwa, przyglądać tej sprawie bardzo starannie. Zrobimy wszystko, żeby się policji nie udało tej sprawy pozamiatać pod dywan. A na koniec powiem Państwu jeszcze, kto w imieniu Rzeczpospolitej wydawał ten wyrok, bo to nie jest informacja tajna, to była pani sędzia Iwona Konopka, która w trybie ekspresowym, podobnym do trybu z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych i osiemdziesiątych wydała wyrok skazujący dla ofiary bestialskiego pobicia przez policjantów podczas ostatniego Marszu Niepodległości. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję.